Zarząd w okresie sprawozdawczym odbył trzy posiedzenia, w których podjął uchwały, decyzje, postanowienia. Na wniosek kierowników jednostek starosta powiatowego dokonał przesunięć między paragrafami i rozdziałami klasyfikacji budżetowej w planie wydatków na łączną kwotę siedemdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta osiem złotych. Wprowadził zmiany do regulaminu organizacyjnego placówki opiekuńczo-wychowawczej w Dębinkach. Zarząd podjął uchwałę w sprawie powołania komisji konkursowych w celu opiniowania ofert złożonych na wsparcie realizacji zadań publicznych powiatu wyszkowskiego w dwa tysiące piętnastym roku, powołując w skład komisji przedstawicieli starostwa oraz organizacji pozarządowych. Na posiedzeniu dnia dwudziestego czwartego podjął uchwałę w sprawie wyłączenia przedstawiciela organizacji ze składu komisji konkursowej powołanej w celu opiniowania ofert złożonych na wsparcie realizacji zadań publicznych. Podjął uchwałę w sprawie powołania Powiatowego Zespołu Koordynującego realizację Powiatowego Programu Ochrony Zdrowia Psychicznego na lata dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące piętnastym. Zarząd pozytywnie rozpatrzył wnioski kierownika Referatu Obrony Cywilnej i Zarządzania Kryzysowego w sprawie przeznaczenia środków finansowych na nagrody rzeczowe w powiatowych eliminacjach Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej Młodzież Zapobiega Pożarom. Postanowił przeznaczyć na ten konkurs kwotę trzy tysiące złotych. Na wniosek kierownika terenowej placówki K R U S w Wyszkowie w sprawie współfinansowania zakupu nagród rzeczowych piątej edycji Ogólnopolskiego Konkursu Plastycznego dla Dzieci Bezpiecznie na Wsi przeznaczył na, tą, na ten cel kwotę tysiąc złotych brutto. Postanowił przyznać również dofinansowanie w kwocie czterysta złotych na zakup nagród rzeczowych na, dla laureatów konkursu wiedzy religijnej, w kwocie pięćset złotych brutto na zakup nagród rzeczowych dla uczestników trzynastego halowego turnieju piłki nożnej Domów Dziecka, w kwocie pięćset złotych na zakup nagród dla laureatów jedenastego Wojewódzkiego Maratonu Matematycznego, w kwocie tysiąc dwieście złotych brutto na zakup nagród dla laureatów konkursu ortograficznego Wyszkowskie Dyktando, w kwocie tysiąc pięćset złotych brutto na przygotowanie specjalistycznych map w zawodach orientacji sportowej siódmej edycji Grand Prix Mazowsza. Zobowiązał dyrektora placówki Powiatowego Ośrodka Kultury i Sportu w Wyszkowie, panią Marię Gajewską, do ufundowania dwunastu pucharów dla uczestników dwudziestego turnieju koszykówki i piłki ręcznej uczniów klas sportowych i ufundowania nagród na łączną kwotę sześćset złotych za zajęcie pierwszego, drugiego i trzeciego miejsca w kategorii dla uczestników siódmej edycji Grand Prix Mazowsza w zawodach w orientacji sportowej. Zarząd wyraził zgodę na dalszy udział powiatu wyszkowskiego w drugim etapie konkursu Modernizacja Roku z projektem Modernizacja Mazowieckiego Edukacyjnego Centrum Energii Odnawialnej przy Ogólnokształcącym W Wyszkowie. Zarząd wyraził zgodę na wypłatę odszkodowania za niezabudowaną działkę położoną w obrębie ewidencyjnym Nowe Kozłowo, gmina Somianka, na poszerzenie drogi powiatowej. Wypłatę odszkodowania za niezabudowaną działkę również na poszerzenie drogi powiatowej w miejscowości Kalinowo, gmina Długosiodło. Wyraził zgodę na wynajem sali gimnastycznej w zespole szkół numer jeden. Również wyraził zgodę na nieodpłatne przekazanie własności na rzecz Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Wyszkowie środka trwałego w postaci kompaktowego węzła cieplnego przy internacie pierwszego liceum ogólnokształcącego. Zarząd wyraził zgodę na zawarcie umowy między Powiatem Wyszkowskim a Wójtem Gminy Brańszczyk na wykonanie dokumentacji technicznej polegającej na remoncie drogi powiatowej na terenie gminy Wyszków, to jest ta droga czterdzieści cztery zero trzy, na odcinku od Brańszczyka do, do granic gminy, czy do tego przejazdu nad, nad ósemką i w miejscowości Niemiry też około kilometr sto pięćdziesiąt metrów. Zarząd przyjął, przyjął zawiadomienia dyrektora S P Z O Z u w Wyszkowie o zawarciu umów z firmą Pol T V Multimedia S A i z firmą Lek Pharma na wydzierżawienie części nieruchomości stanowiących aktywa trwałe S P Z O Z u w Wyszkowie. Zarząd pozytywnie rozpatrzył prośbę wójta gminy Somianka o dofinansowanie w bieżącym roku przedsięwzięcia polegającego na przebudowie rynku wiejskiego i chodnika przy drodze powiatowej w miejscowości Popowo Kościelne. Przeznaczył na ten cel kwotę dwudziestu tysięcy złotych w ramach pomocy na budowę tutaj chodników i tych prac. Zarząd wniósł do miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Wyszków dla obrębu geodezyjnego Świniotor Puste Łąki jedną uwagę o treści: drogi w obszarze zabudowanym powinny być wyposażone w chodniki. Upoważnił dyrektora Zespołu Szkół numer dwa w Wyszkowie do złożenia wniosku oraz podpisania umowy na realizację projektu Kompetentni nauczyciele w cyfrowym modelu kształcenia ogólnego na rynku europejskim oraz projektu Europejskiej Kwalifikacji Gwarancją udanego startu w życiu zawodowym w ramach programu Erasmus plus. Zarząd w okresie sprawozdawczym przyjął czternaście uchwał własnych, przyjął sprawozdanie komendanta powiatowego Policji w Wyszkowie ze stanu bezpieczeństwa i porządku publicznego na terenie powiatu wyszkowskiego za dwa tysiące czternasty rok. Przyjął sprawozdanie z działalności rehabilitacyjnej, wykorzystania środków finansowych za dwa tysiące czternasty rok warsztatów terapii zajęciowej. Przyjął informację z działalności komendanta Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Wyszkowie w dwa tysiące czternastym roku. Kieruje trzynaście projektów uchwał Rady Powiatu i proszę Wysoką Radę o ich przyjęcie.